Witajcie ziomeczki! A dzisiaj będziemy grali w Sky Jump. A ja będę grać z Bezimiennym.
Siemano!
No to już my zaczynamy grać. Będzie się fajnie grało, mam taką nadzieję. Gramy do 10 punktów. No to zaczynajmy, Bezimienny.
Okej.
A czemu ty tak się właściwie nazywasz, Bezimienny?
Przecinki. Zgadnij.
O, niech pomyślę. O, wiem!
Niech to.
Twoi rodzice, gdy się urodziłeś, nie nadali ci imienia.
No, byłeś daleko.
Ty ci zgadłem, czy nie?
<laughs> No jasne, że nie.
<laughs> Jej! Dzieci się cieszą wszystkie na całym świecie.
A, nie, nie, nie.
<laughs> Jest! Jest!
Przestań mnie zabijać.
Już tu zero dla mnie. Niebiescy górą, czerwoni dołem.
No wie. Za chwilę ty będziesz dołem, a ja górą.
A tak <laughs> właściwie to co z nich wylatuje?
Nie! <laughs>
To jest krew?
Ręce.
Albo ręce, właśnie, ręce. Nie mają rąk, więc jak się zabijają, to wylatują po prostu z nich ręce. Dobry pomysł, Bezimienny. Kopnięcie, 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 kopnięcie.
Atakuję cię i cię zabijam. Whee!
Sam skoczyłeś. Ale mam pytanie.
Jeszcze takie jedno pytanie.
Jak my skaczemy do wody, to przecież umieramy. To w takim razie, z jakiej my wysokości my musimy skakać?
No.
To my jesteśmy wysoko w niebie, a oni skaczą na 30 km zwyż.
A!
Wow. Jesteśmy nieźli. Do boju!
Atak! Nie, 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 nie! Jest! Whee!
Wii!
Papa, rakieto?
To jest rakieta?
Yeah! Juhu!
Myślałem, że to jest ten...
Fajerwerka?
Właśnie.
Nie wiem, co to właściwie jest. Gdzie ja jestem? <laughs> Co to było?
7-3. Różnica 4 punktów.
O,
Jaka fajna tu jest muzyczka. Po prostu to jest taka fajna muzyka, że ekstra.
że nie da się wytrzymać. Nie! Jest!
Kurczak!
Kurczę, pieczony. Ła!
I smażone. <laughs> Jej! Nie!
Nie!
Teraz dziewczynki piszczą. Aaaa! Jej!
Proszę, przeskocz to. O!
Oho, nie zabiłeś mnie. Jestem na niebieskim klocku.
Nie!
A teraz może.
Dobra, wygrałeś.
O, 10-4, różnica 6 punktów. Ja wygrałem i pamiętajcie, jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Jeżeli wam się nie spodobał, też dajcie łapkę w górę. Oglądajcie moje filmiki, subskrybujcie mój kanał. No to się trzymajcie, ziomale, ziomeczki, kartofelki.
Albo i nie.
Trzymajcie się, cześć!
Siema!